Hejka! Widać, że dużo entuzjazmu jest.
Nie no.
Tutaj mamy taki pokój.
I don't know, I don't know. Nie wiem, co to jest. Zakryjmy to.
Pokażę wam kamerkę, tak wygląda.
You always go to the parties to pluck the feathers off all the birds on your knees. I would not beg you, please. I want your picture, but not your words. You know that wanting, but there's no first. On your own, you cannot call it your own. We always run our heads too much. We know the reasons, but such and such on your own. You will not catch your own. We run our fingers together. You know it's easy, but devil's plan on your own. You cannot call me your own. Jack of all trades, master of none. Cry all the time, 'cause I'm not having fun.
You always want to be forgiven. The devil does what you ask of him. On your knees, you cannot, you are not the real.
Zrobić to dobrze.
No.
Nawet do tych kościołów i do tych bazylik też bym nawet mogła iść.
Ej, a co? Julia poszła się wypierdzić tam daleko, czy co? Ja ciemno.
Nie wiem, co ona robi. Wiedziałam, że się uśmiechnie.
Nie nagrywaj stópek, proszę.
O, tak.
Pijemy sobie na happy hour.
Przejmuję kamerę. Co powiesz?
No, pyszne jedzenie. E, takie osiem na dziesięć. Zostawiłyśmy napiwek. E, stać nas.
<laughs> Stać nas.
Zostawiłyśmy napiwek. Ja z Lilą. Zostawiliśmy.
A jak twój alkohol dobry był?
O Jezu. No. <laughs> Przypomina o Polsce, no.